Hej, hej, witam serdecznie. Z tej strony Mario, zapraszam na do oglądania kolejnego odcineczka z Controla. Kontynuujemy dziwne zakończenie, moim zdaniem, ala zakończenie takie, nie wiem, o co chodzi do końca. Lecimy <laughs> dalej z tym dziwną tutaj pozycją naszą, e, naszej Jessie. Nie wiem, o co chodzi.
This. Why won't it end? Wake up, please. I want to go home.
No właśnie. Mamy dostarczyć pocztę, zeskanować kształty. Czekajcie, we-, weźmiemy na razie.
Real you, I suppose, but no one wanted to say it out loud. But now it's out in the open.
Zobaczcie, ten tutaj
It's we've done
wygląda, jakby dalej był, o, opętany sykiem. Widzicie?
Get moving!
Posprzątaj.
Is it?
Tylko gdzie ja mam to posprzątać? Tu jest tyle tego. O.
Doesn't she know how dangerous the old director is? He's unstable. He'll tear her apart. She's
Biegniemy do dyrektora. No co za problem?
You should keep trying. You are getting closer.
We've been invaded.
I need to go inside. I need to keep moving.
I have a plan.
Jaki ty masz plan?
I won't let them win. That's how it happened. The Hiss got Trench first.
Aha.
He turned on the projector. He let them in. I have to remember the Hiss. The Hiss is the enemy.
Syk jest wrogiem. Syk zabił dyrektora.
This is all inside my head. The Hiss burrowing in. I'm trapped in here. They're taking over.
Kurde no. Co ja mam zrobić? Teraz... Czy ja mogę tak po prostu iść do dyrektora? Bez jakiejś tutaj poczty i tak dalej. Nie mam żadnej mojej mocy. Wszystkie... Wszystko poszło się, wiecie.
<laughs> Welcome back. I knew I chose a good assistant.
Okej. Jesteśmy jakoś mega bladzi. To, no ja próbuję tutaj ogarnąć jakieś inne opcje po prostu. Ale widzę, że muszę po prostu zrobić to, co mi gra każe, czyli... O. Tu ten gościu jest ewidentnie pod wpływem syku.
Fuck this shit!
Znowu poczta.
None of this is real.
Dostarcz pocztę do biura dyrektora. No lecimy do niego. Znowu.
I will fight this. I will find a way to push them out.
Jak go wykurzyć?
I need my gun.
O właśnie. Mamy moją broń z powrotem.
I know what I must do. Start at the beginning. I should have seen it earlier. This is my mess to clean up. My fight. No one else's. I am the director.
O, ja pierdolę. Ale to się psychiczne robi.
Hello, this is Doctor Casper Darling. I have a classified message for the director of the Federal Bureau of Control. I have sad news. Hedron is gone now, but it was not a source. It was a catalyst. Do you understand? You must go to my office, the endgame. It will be revealed.
Ja pierdzielę, czyli co?
White pearls, but yellow and red in the eye.
Ten...
Through mirror inverted is made right.
Gdzie ja muszę iść? Sprawy kierownicze, dobra. Eee, gdzie to się szło? Sprawy kierownicze w lewo. Eee, tu gdzieś. Centrum kierownicze. O, i widzicie? Wróciło wszystko do po staremu.
Biuro dyrektor kierowniczy. Eee, gdzie to jest? Kurwa, gdzie to się idzie? Dobra, zobaczmy, co tu jest. To nie będzie końca gry. Ja jeszcze tyle rzeczy chciałem tutaj zrobić. Dobra, sprawy kierownicze, centralne kierownictwo. Nie, no tu nie. Gdzie ja mam iść? Centralne kierownictwo. Kurde. Czy to przez biuro dyrektora muszę iść? Czy na przykład windą? Ej, może winda? Nie, no tu przecież nie ma windy. To nie tu. A tu? Muszę znaleźć biuro e, tego, tego całego, kurde, głostka, tak? Gdzie on ma, gdzie on miał biuro teraz, to jest... Kurde. Ciężko powiedzieć. Czekajcie, ja się wrócę jednak do... Czy ja mogę iść tędy? Nie. Dobra, wróciłem do ofisu. Kurde. Ale się teraz popierdzieliło, czekajcie. Sprawy kierownicze. No dobrze, muszę iść tam. W lewo i później w prawo, tak? Tam gdzieś coś musi być do zrobienia. Sprawy kierownicze są gdzieś tutaj. E, może tu? E, dobra. Mamy to.
You're gone.
Dlaczego ja mam...
Dead. I can't feel you. I can't. This is what Dylan wanted all along. But there's something. I can feel it, but I don't know what. The motel is a place of power, of change, a place to pass through, connecting everything. This is a dream inside my head. Why shouldn't it take me anywhere I want to go?
Dobra, mamy klucze.
Oho. Jest. Jest ona.
Grow brighter. Around one constant, they revolve. Hedron is dead, but you're alive here in me.
No właśnie.
Maybe Hedron put you in our heads when we met her. Maybe you were always there, and she was just trying to teach me how to trigger you. Maybe I'll never understand.
Hmm.
Maybe I don't need to. Trench was the first to be corrupted by the Hiss. Slowly, over the years. His need for control only made it worse. It was Trench who took the projector to the nostalgia department. He opened the door to the Hiss. Just like that. With Hedron dead, the Hiss tried to corrupt me too. But I'm stronger than them. We're stronger.
No dobra.
They're waiting. They'll try to stop us.
Czyli teraz wyłącz projektor, ale będę musiał pewnie walczyć, kurde, z bratem. Czemu ja tak czuję, że będę musiał z nim walczyć? Żeby to powstrzymać.
My sister had this dream, a bad dream, and the whole world was with her.
Ej! Dobra, no lecimy sobie do, po, po prostu. Dobra.
Dylan?
She convinced herself that she was awake. She's always been stubborn.
Gdzie ja muszę iść?
I knew I had to end her dream.
Chyba na dół.
I had to wake her up. I had to rip down the poster she'd been staring at, cut off her eyelids to make her see.
Dobra, tu gdzieś. Oj, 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 oj. Yy, dlaczego ja zginąłem? Dobra, na szczęście jestem tu. Dobra, i o co teraz tutaj chodzi?
My sister had this dream. A bad dream. And the whole world was dreaming with her.
Czy ja mogę dotykać, nie wiem, tylko niektórych tutaj tych?
Dylan?
She'd convinced herself that she was awake. She's always been stubborn. I knew I had to end her dream.
Dobra.
I had to wake her up.
Czy ja mogę na tamtym po prostu stanąć teraz?
I had to rip down the poster she'd been staring at. Cut off her eyelids to make her see.
Tak to wygląda, że muszę iść tam na dół.
To save her.
Tutaj? Mogę na tym stanąć? Mogę. Dobra. To są takie stałe, widzę, punkty. I chyba tylko na nich mogę stawać. Dobra. Wiecie, muszę sobie odnawiać te, te latanie. Teraz gdzie ja muszę iść? Stąd przyszłem, tak jakby. Kurde. Gdzie teraz? Tam, do góry. Ej, nie! Dobra. Tu, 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 tu. Leć do góry. Jest projektor.
I know he's still there somewhere. Locked inside. I know, because that's how it was for me.
Dotrzyj do Dylana. O ja pierdziu. O ja pierdziu. Co to jest? Jaja sobie robicie? Kurde. Tylko dlatego, że ja nie zrobiłem jakiejś misji, wiecie, pobocznych. To teraz będę miał tak przepierdolone tu? Bo to jest całkiem możliwe, nie? A gdzie, gdzie by tu się najlepiej ulokować właśnie, wiecie? Okej, mamy to.
Okej, dostał. Dobra. Czyli generalnie... Generalnie walka nie powinna być jakoś mega trudna. Po prostu będzie tutaj najebane przeciwników. Z każdej strony pewnie. Ajajajajajaj. Sam się kurde... Sam się o to proszę. Żeby zginąć. Dobra. Oberwał. Dobra, czy ja muszę z nimi walczyć do końca, czy... Dobra. Czy mogę po prostu sobie spierdzielić? Przydałyby się jakieś punkty zapisu, wiecie? Ej. Dobra, stój. Życie uzupełnione, prawie. Uzupełniamy życie do, do maksa. Nie będę tutaj, wiecie, patrzył na przypadek. Na jakieś przypadki, że mi się, kurde, życia zabraknie czy coś. O ja pierdziu. Dobra. Czy muszę się pilnować, gdzie stoję. I z której strony do mnie strzelają, bo tylko oni będą teraz wyskakiwać z każdej, w każdym momencie, mi się zdaje. A ty gdzieś tam się uchował. No dobra, co, lecimy. Przejść widzę tędy. Dobra. A chciał mnie zaskoczyć.
Dobra. A, widzę, że tamtędy mogłem przejść. A, zarobił. O, to będzie... To będzie chyba finał. Coś tak czuję. Dobra. Gdzieś ich, gdzieś ich tam słyszę, tylko nie wiem gdzie. Dobra. Ale tutaj teraz zbieram tego upgrade'u. Dobra. Dostał. Obrywam. Obrywam i nie podoba mi się to. Dobra. Nie, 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 nie. Spierdalaj, spierdalaj. Juj, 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 juj. Dobra, zarobił dwa razy. Ale był jeszcze jeden. Wiem, że gdzieś tu jest. Jest tu. Się kurwa chowa przede mną.
Dobra. No. Tu jestem trochę mocniejszy. No chodź. Nie, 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 nie. Spierdalaj, spierdalaj. Jesse, spierdalaj. Jasny gwint, jaka walka. Jaka tu jest ostra walka, naprawdę. Ale dobra, mamy ich pokonanych. Czemu ja czuję, że będę musiał jeszcze z Dylanem walczyć? Ej. Dobra. Dotarliśmy.
The egg cracks, and the truth will emerge out of you! You are home. You remind us of home.
You've taken your boss! Your boss! You!
Czy to był finał? <laughs> Ciężko powiedzieć, ale kolejna, kurde, długa. Cały odcinek walki.
Dylan's in a coma. I don't know if there's anything of him left in there. If he'll ever find his way back. The portal's been closed, but the hiss is still in the oldest house. And the lockdown can't be lifted as long as any trace of it remains. I'm working on a solution with my management team, but there is still a long road ahead. I'm the director of the Federal Bureau of Control. We're in this together. You and I.
I? Czyli to był finał. No, to była ekscytująca walka. Fajna gierka, nie powiem, że nie. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę, jeśli się podobała. I zapraszam na kolejne serie, które już niebawem. Na razie trzymajcie się. Cześć.